Siema, z tej strony Andrzej, to jest kontynuacja tamtego odcinka, pierwszego odcinka z Prażynko, więc lecimy.
Siema.
No, wygrałem wtedy 4-8, teraz lecimy sobie. Wiedziałem, że z drugiej strony, że z drugiej strony.
Kurde! A jeden HP ci chyba został?
Tak.
Nie, no to jest, ta gra jest kamem.
Skamerska gra, witamy. Skamerska gra, witamy. Dobrze się nauczyłem grać. Akaczem.
Dobra, teraz zmieniam taktykę. Teraz ja już wiem, jak cię zbejtować i to ostro już.
O nie.
Wyjdzie bejtowane.
Gdzie ty jesteś?
To samo się z ciebie mogę spytać.
Nie wiem, nie czekam tam, gdzie zawsze czekałem. Tam, gdzie zawsze byłem. Tam teraz jestem. Wybuchnie. Wybuchnie. Nie dasz rady już.
Kurde, ale strzeliłeś.
<laughs> Headshot!
Ajaj.
Headshot! Uuu. No. No i mamy tutaj. Lecimy sobie. Jako terrorysta dalej.
No. Więc okej.
Ja teraz się chcę z broni, do której mam skina robionego.
O nie, najgorzej! Klawiatura mi się odłączyła! O nie!
Ja tam do ciebie idę już.
O nie, klawiaturo! Klawiaturo! O nie!
Nie, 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 nie.
Klawiatura mi zadziałała! Nie! 11 HP!
Ale mało chyba mi zostało.
No mi ten klawiatura, akurat ten szybko musiałam ten dopchać kabel, bo coś się... Muszę klawiaturę zmienić.
O, dobra, widzisz? Już jesteśmy w innych teamach i nam się...
No. 10 do 5. Myk. A nie, wtedy wziąłem to, to teraz wezmę... Znów to samo. Dobra. Zobaczmy twój spawn. O, pistolet jakiś. O, to mój. No okej. Zobaczymy jak radzisz sobie jako terrorysta.
Ja?
Tak. O ty, dobra, ja spadam stąd. Elo.
Papa.
A ile ci zostało? 85, a idź.
Praktycznie nic mi nie zadałeś.
O nie, najgorzej.
Praktycznie nic mi nie zadałeś. A z czego grałeś w ogóle?
Dubel berety.
A, okej, spoko.
To niech będzie. Dobra. Klawiaturę muszę zmienić. Zmienić. No już mam zamówioną klawiaturę. Teraz muszę czekać tylko. No, dobra. Lecimy.
Co ty mi tutaj za najdy
Myk!
rzucasz? Co ty wziąłeś?
UMP 45. Nie, Thompsona nie chcę. Hatfu. Hatfu na Thompsona. Nie, <laughs> na pewno nie.
Dobra, wiesz, ja już wiem, co ja teraz muszę wziąć.
O nie.
Coś. Ale w sumie to ja nie będę się bił, ja...
Ja Thompsona nie chcę, grałem dziś nim. Nie, nie lubię nim grać. Nie pasuje. Ale zbieram sobie na jedną fajną broń, którą bardzo lubię, ale... Trochę muszę pozbierać. Ile ono kosztuje? O, no po tej rundzie jakbym wygrał, to może mi wystarczy. Może.
A?
Co?
A?
B.
No. A! O, to zanim ja tam dobiegnę, to 300 lat minie. O! Bieg i bieg. Zanim ja tam dobiegnę, to... Gdzie? Tam! Nie!
Ale ci broń robić.
Nie! Aj! Przedłużyłeś sobie czas. Ajajaj.
No, ja lubię być terror nawet.
No to jest fajne, ale ja nie mam tej fajnej broni.
Mam
O, dobra. Jest i moja broń! No i teraz to ja powinienem <laughs> wygrać. No, dobra. Lecimy. Teraz moje broń jest. Muszę sobie skina dodać na nią tylko. Dobra, dawać, zaczynać.
Co chyba o to ci chodzi ci o M16 Silencer.
Myk. Nie. Nie wiem. Nie wiem.
To jest na pewno ta broń. Bo już mnie zabijałeś z heada wtedy.
Widziałam cię.
No kurde. Kurde, myszka mi szwankuje.
Aj!
Dobra.
No co jest? 77, jakiego ja mam? No nie. I po mojej broni. Nie. Ej, wiesz, że dostaję...
Ale ta broń jest tania akurat.
Ej, jedno ci powiem. Wiesz, że dostałam więcej pieniędzy za przegraną niż za wygraną?
I serio?
Tak. Więcej za przegraną dostaję niż za wygraną. To mi się opyla przegrywać, żeby mieć lepsze broń.
Nie no, ale wtedy przegrasz grę.
Oj tam, oj tam. <laughs> Szczegóły. No ty możesz iść. Pójdę...
Nie wiem, gdzie ja mogę iść.
Dobra, oflankuję cię to prawo. Oflankuję cię. Oflankuję cię. Nie będziesz już prawą stroną cię oflankuję i tyle.
Prawa strona the best. Która strona B?
No, na B.
Dawaj to. Widziałam cię, bo weszłam od boku. O nie.
Z tej strony wszedłeś?
Tak. Tam, gdzie ty wchodzisz.
Myślałem, że ty od razu będziesz zapisował.
A ja przechodziłem obok tego!
A ty nie masz tego do rozbrajania.
Ale zdążyłem. O Jezu. O Jezu.
A wiesz, że w ogóle pod mapą jest minimapka?
O. Chwilę, gdzie ja mogę to kupić? A tu jest. Dobra. Myk, myk. Dobra. Biorę tego akaczka i lecimy cię rozwalić.
O, nie był tego taki pewien, wiesz?
Powiedziałam rozwalić, ale czy teraz? To już nie powiedziałam. Idziemy cię rozwalić. Ale teraz? Czy kiedyś? Kiedyś na pewno. Myk! Przez okno! No to teraz cię oflankuję. B? Czy A? Bo ja przy A.
A.
A nie, przy B! O nie!
Nie przy A jestem.
Ja jestem przy B! Nie! Nie, tylko nie to! Nie zdążę! Nie. Nie, wygrałeś to. Wygrałeś. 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 Tak. A, chciałam cię dobić przynajmniej. A zginąłeś tak i tak.
<laughs>
Dobra, nie będziesz miał tej broni. Kupisz sobie taką samo. O nie, dogania mnie! Najgorzej, halo, mnie tu już tak dobrze nie idzie jak w tamtej drużynie. Halo! Halo!
No bo widzisz, ja lubię terro.
No nie, ja to przegram jeszcze. Ja to wiem, że tamten odcinek był wygrywam, a to będzie przegrywam.
<laughs> No mówię ci, że nie bądź taki pewny, że mnie od razu tak rozwalisz.
A ja nigdy tak nie powiedziałam.
Gdzie ty? Jak ty tak szybko tutaj przyszedłeś?
Miałam nosa, bo tak mówię, wiesz co? Sobie mówiłem? Że takie dwa razy tamto, to teraz myślę, że pójdziesz na B. I dobrze myślałam. I dobrze myślałam.
No to dobrze.
Dobrze myślałam, dobra. UMP trzeba leczyć, bo troszeczkę tak mało hajsiku. No to sobie teraz polecimy gdzie? Tutaj. Teraz tu polecimy. Na A poszłeś? Czy na B?
Na A.
Mhm. To dobrze, bo z Wenta wychodzę.
Ty jesteś El Impostor.
Tak, z Wenta wychodzę w tym momencie, więc wiesz.
Misklik.
No dobra, dobra.
Dobra, ale nie zdążysz już. Chyba że masz rozbrajacz.
Mam. Nie, nie mam.
Aj. A, dobra. To giniesz.
Kupiłem. Ale nie. Tak! 3, 2, 1. Jest!
Białe, no.
Jest!
Nie.
Udało się. Co ty tu masz? O, skaucik.
Najgorzej.
Wezmę sobie. A wezmę sobie. Ale dzięki, dzięki. Za skaucika. Dobra, to ja pójdę na B. A nie...
Wiesz co, bo tobie chyba dwóch punktów chyba ci brakuje tylko.
Dlaczego?
Żebyś wygrał. Żebyś wygrał. Tak mi się przynajmniej wydaje.
A no? A no, <laughs> dopiero zauważyłem to. Ale pewnie jeszcze będziesz wyrównywać tu z 300 razy, więc... Ja sobie pójdę na A.
Tak.
Nie, na B, bo ty już dwa razy byłeś tam, więc... Moja taktyka powinna być słuszna.
Ja cię zaskoczę i pójdę na A.
I poszedł na B.
No, jaką ty bombę żeś przydzwonił?
<laughs> No nie. Aj, nie miałem ten, miałem skauta. Nie mogłem nic zrobić.
Miałeś scout.
Ale jaką bombę ci dałem!
No, scout umie dać bombę.
O Jezu, jaka bomba! Ale bombę ci dałem.
Ta.
Ale ja ci bombę dałem.
Scout jest fajny.
Dobra. Dobra, kupiłem ten rozbrajacz. To takie kombinarki, nie?
Tak.
No to sobie kupiłem je.
Nie, nie kupuj. One są słabe.
A dobra, dobra, to je wyrzuciłem.
<laughs> Nie można ich chyba wyrzucić.
A wyrzuciłem je i co?
No dobrze. No to nie wiem jak. No to dobrze zrobiłeś, jak wyrzuciłeś. To bardzo dobrze, jeżeli wyrzuciłeś.
Dymny chyba za mną!
<laughs>
Dymny chyba za mną. Chciałam powiedzieć.
Dobra, to jest bardzo wyrównany mecz według mnie.
Tak. I ten odcinek jest o wiele dłuższy. Ile ten minut ma już? Już 16 minut to jest o wiele dłuższy mecz niż tamten, co graliśmy. Jest o wiele dłuższy. O wiele, wiele dłuższy. Bo tam wyszło mi chyba 13 minut odcinka albo 12. Więc tamto to był króciutki mecz. Wtedy cię rozwaliłem po prostu.
Tak, ale wiesz, Terror według mnie jest lepsze i ma więcej opcji.
No teraz jest lepszy. Jest <clears throat> lepsze.
A ty musisz nie dość, że rozbroić bombę, to jeszcze musisz zabić przeciwników. A w Terro jest łatwiej, po prostu się gra.
Tak.
Według mnie.
Jestem na B, widzę cię na B. Dlaczego nie strzelasz do mnie? Ej, no dlaczego nie walisz mi bombę w ząb?
Trolujesz.
Nie troluję, tylko cię widzę w tym momencie.
To masz wallhacka chyba.
Bombę w ząb nie chcesz mi dać? Bombę w ząb? Ach, jest.
Dobra, nie zdążysz. Nie zdążysz. Nie możesz zdążyć.
Tak.
Rozbrajacz głupi!
Tak. <laughs> Normalnie bym nie zdążył, ale ten rozbrajacz mi uratował. Więc kupuję jako pierwszego.
Teraz match point jest, o kurde.
Co ja mam za broń? O nie, mam taką broń. O nie, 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 o nie. Mam taką broń, o nie, najgorzej. No to chyba to wygrasz, bo ja mam beznadziejną broń teraz.
Bardzo beznadziejną broń, więc wygrałeś to chyba. W tą rundę wygrałeś chyba. Elo! Elo, bomba w ząb zasadzona.
Mordzie.
I tyle.
Ty miałeś flashbanga na mordzie.
Nie, ja byłem tam daleko, ja nawet nie dostałem <laughs> flashbanga.
Serio?
Tak.
Aha, no to dzięki za gierkę.
No dzięki, widzowie, elo i tyle. Do następnego.